Dawno nie było pack openingu, widzowie, więc jakby no wypadałoby na Trackstarsy, Trap stary, Track stary, nieźle stary. No takiego Ginole, Lucio czy Hernandeza na pewno bym przygarnął, wymiennego bądź niewymiennego, bo mam sporo paczek, ale weszło naprawdę ciekawe SBC, a mianowicie nie chodzi mi tu o Herosa, tylko gdzie to jest? To będzie Upgrades. World Tour Friends Upgrade. Można to zrobić dwa razy i paczki ogólnie za to są wymienne. No, niektóre nie są jakoś mega dobre, niektóre są słabe, ale za to zrobienie całego tego SBC macie gratis Tela. No stary, gdzie jest ten Tel? Autentycznie. On tu był. Ana? Jest, tutaj. Dobra, jak zrobicie raz, to macie pakę taką i takiego Tela. Czy warto? No jak wam idealnie pasuje, to warto, ale stary, niektóre karty, żeby to zrobić, to po 5 koła już chodzą, więc no... Ja bym nie robił. A pak mam sporo, od gorszych po lepsze, takie za FUT Champions, wszystko jest. Także możemy zacząć, paczką klasyczną rozpoczniemy. Możesz łapę w górę zostawić standardowo, subskrypcję jak nie masz, bo może więcej fajnych paczek dzisiaj. A i myślałem, że Chiesa. Chciałem powiedzieć po więcej fajnych paczek, openingów i nie tylko, mam nadzieję, że będzie fajny, bo ostatnio to kompletnie nic nie trafiłem. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam. Jeżeli trafimy coś wymiennego za więcej niż 50 tysięcy, to otwieram tego pika i będziemy je otwierać, dopóki się będą zwracały, także oby, oby, ale standardowo, tak musimy sobie zacząć od gorszych paczek. Przynajmniej dobre jest to właśnie, że jak tutaj dostaniemy kartę z ligę, ja sobie większość będę na listę wrzucał, no bo co ja będę kasę marnował, nie? Jak widzę, że coś jest nic nie warte, to po prostu wywalam na Quixel, ale jak coś może być warte 500 końców zamiast Quixel 200, no to przecież wrzucę na listę, tam więcej kasy się uzbiera, a to jest też moje poboczne konto, więc mam tu miejsce na liście, na chillu i można sobie powrzucać, ale no kurde, serio, o, ona będzie droga chyba. Te karty z ligę i z kobiece ligę serio, niektóre wywaliło pod max widełki, także jak macie, to przegrzebcie klub sobie i serio, sprawdzajcie, bo no niektóre naprawdę bardzo, bardzo dobrze chodzą, zresztą sam wiem, bo sam na tym trochę pohandlowałem. Możecie dać znać w sumie, jaki był wasz najlepszy traf ostatnio. No mój był tak dobry, że ja nawet go nie pamiętam, <laughs> więc no, to możemy chyba pominąć o Chivas. Nie, Chavas. Możecie mi też w sumie powiedzieć, bo niby nie pyta, znaczy może odpowiedź to ja już znam, ale tak może jakaś taka, jak to się mówi, takie rozwinięcie, co sądzicie o kontencie, który wychodzi, bo jest tak zajebisty, że nawet żadnych przecieków od 2 dni nie ma. Ja nie chcę nic mówić, ale zaraz będzie grudzień, A my dalej o walkout. Z takiej paki. Martinez jako bramkier wjeżdża, ale no jest grudzień. Ja wiem, że zaraz Black Friday, więc jeszcze daję 2 tygodnie czasu takiego, nie? Bo jest 18, jest poniedziałek, no to nie w ten piątek, tylko w następny pewnie już się rozkręcić powinno Black Friday, bo ja tutaj niczego pewny nie jestem, ale powinno, powinno, tak? Ale to żadnych SBC-ków typu Eusebio, typu jakiś Vieira, no nawet ten Blanc, który zawsze był SBC, no to ja nie wiem, stary, no ta gra umiera coraz szybciej i jak to dalej pójdzie w tym kierunku, no jest walkout, pominąłem. Jak to dalej pójdzie w tym kierunku, to naprawdę, no na toty nawet to już nie będzie co zbierać, nie? 80 razy 3. Lepsze paczki się zaczynają. Już w tym momencie. I dostaliśmy gówno. Otworzyłem ze 30 już. No stary, nic. To też jest powalone, że ten drop w tych paczkach w tym roku to jest totalnie co zaniżone. No tutaj daj chociaż walkout. No i jest. Fajnie, bramkarz. Ederson czy... Mógłby być Alisson, wyższy overall. W sumie jak wypada niewymiennego foderu, znaczy, o nice Alisson, jak wypada nam sporo niewymiennych, to może sobie jeszcze Heroesa tak dla sportu trzaśniemy. Ja ogólnie mam tu też za FUT Champions nagrody, tylko że no ja zagrałem 7 winów zrobiłem na tym koncie drugim, bo mi się już więcej nie chciało grać, także... No ale coś tam przynajmniej będzie. Kolejny walkout Karchaoui, także spoko loko, będzie do przepalenia, chyba że to było wymienne? Nie, niewymienne. Aha, to Bacha, to nawet nie jest Karchaoui. Dobra, no to jest 8-6 gwarancja, będzie walkout pewny. Tylko kto? Pytanie kto? No daj chociaż Edersona, bo Alissona już mam. Teoria duplikatów, jakby. Dawaj trzeciego Alissona dzisiaj i spoko. No to raczej Alisson już nie będzie, także git. Ale Sushi Menik, taki <laughs> klasyczny Sushi Menos. Dawaj tą wymienną, od razu. Go. Walkout babki. Camavinga. Nic już nie warte. 8 czwórki, cokolwiek. No nie, wymiennego nic się nie da trafić. Może Inform, może Bellingham Salah, może. A może nie. <laughs> Ja naprawdę się boję, co będzie na toty, jak ja aż tyle paczek odłożyłem i jak ja nic nie dostanę. Znaczy no, aż tyle jeszcze nie mam, ale jeszcze sobie na głównym koncie tam poodkładam te paki. Jak ja serio tam dostanę totalne gówno, to mi aż będzie przykro. Dobra, proszę bardzo, idziemy dalej. Ostatnie paczki ogólnie zostały, jak coś. No, ten film mógłby mieć 15 minut. O, czekaj, bo to Walker? O, nie wyciszyłem telefonu. A, to nawet nie jest Walker. Ten film mógłby mieć z 15 minut, jakby dobrze poszło. No, bo jeśli mamy półtorej, jakie półtorej, przepraszam, pół godziny otwieram i gadam sobie. I nic. Ale może to się zmieni.
Mhm. Brozowicz? Nice. Nieźle, myślałem, że to jakaś babka przez chwilę. Chyba, że to... A nie, nie była to babka, dobra. Okej. Jest fajnie, jest bardzo w porządku. Podoba mi się to. Mam... O, taką jeszcze mamy. Dobra. O! Okej. No. No za... <laughs> Najtańsze. No i co? No w sensie... Są karty tańsze, nie? Baston X Pompa jeszcze i Trapstar Milinkowicz. No ale najtańszy. Serio? Serio? On 20 koła. No ale przynajmniej foderu dało do Herosa, no to sportowego trzaśniemy. Znaczy no przesadziłem, że najtańszy, no bo są tam te Trapstarsy warte Quixel. Aż przed ostatnią paczką sobie to sprawdźmy, bo jest... To jest powalone, stary, nie? Zobacz, już ci przełączam ekran. Proszę bardzo. Masz albo karty tanie w pizdu, no dosłownie, w pizdu taniocha, 20 tysięcy, albo cena Quixelu, wiadomo. Albo masz karty drogie. Milion, pół miliona, 300 tysięcy, nie wiem kto to kupi, 800, 900, pół miliona, o, no, pół miliona, 350, tu jest za 150 jakaś taka, no ogólnie kart w takim średnim przedziale cenowym, no jest jakby mało. I najbardziej właśnie irytujące w tych nowych drużynach specjalnych, dla mnie przynajmniej, jest to, że albo dostajesz mega banger, albo gówno. No tu akurat mamy Di Maria z Informa, ale no jakby, no nie o to tutaj chodzi, tylko o te nowe drużyny specjalne. To masz albo banger, albo gówno. Takie karty, które są spoko i są w cenie średniej, praktycznie nie ma. No ale może tu taką dostaniemy. No nie. No, nie ma walkout. Jak coś, to ja zrobiłem to, bo miałem w magazynie duplikatów trochę kart. Wy tego nie róbcie, bo ta paczka to jest totalny scam, stary. No zobacz, jakie tarło tu wypada. Oni tu srebrne i brązowe karty wdupili. Ty to rozumiesz, nie? Kupię pika dla widza, dla kontentu. Wymienny, 40 koła idzie. 1 z 5. Czy się zwróci? No zwróciło się jakby 20, jak 20, 12 koła. Ale no te informy będą droższe. Dobra, jeszcze jeden, okej. Jeszcze jeden. Do dwóch razy sztuka, nie? Tu znowu dwa duplikaty. Nie, no nie kupię tego już. No co to jest? Jeszcze tylko, widzowie, zostało nam dostać gówno z Herosa i możemy kończyć. Chyba mam tyle kart, nie? Coś tam wpadało, coś tam też miałem, no jakby powinno być. Dobra, jest okej, na luzie wystarczy. Tam Di Maria, co go trafiliśmy przed chwilą, tego Nico Williamsa chociaż sobie zostawię, to może z ławki mi powchodzi na tym koncie. Chociaż naprawdę, ja nie wiem. Podjąłem się, żeby grać na dwóch kontach te FUT Champions i Rivalsy.
No na początku było fajnie, teraz już nie jest ani trochę fajnie. Gram dalej, bo chcę paczki na toty pozbierać i no jakby gdybym nie zbierał paczek na toty na głównym koncie, to grałbym tylko na jednym, bo by mi się, no, nie chciało już. Już na etapie listopada, nie? Ja miałem w planie w ogóle, no pogram sobie tak do toców, może na tocy jeszcze sobie na dwóch kontach popykam, no bo spoko nagrody, fajne są paczki, nie? W ogóle ulepszone nagrody, ale one są spoko. No wiadomo, wyszło jak zawsze, ale gdybym paczek na toty nie zbierał, to bym już naprawdę tego nie grał, a chcę też sobie, no kurde, pootwierać trochę też, nie? No tutaj pozbieram paczki, tu pootwieram i spoko. A później emerytura. <laughs> Trzeba próbować rękami i nogami fan z tej gry czerpać, tak jak ja teraz. Poprawię chilling. Trafiłem gówno. Murphy, Eddie Murphy? Kojarzę typa, to na listę. Tych wywalę. Niepotrzebni mi jesteście. Nikt nie potrzebuje takich kart. Jeszcze taka paczka. O proszę. Walkout wymienny. No to do skipu. No i mamy Herosa. Czy po raz pierwszy od miesiąca będzie karta droższa niż 200 tysięcy monet? Bo chyba coś trafiłem droższego, ale nawet nie jestem pewny. Brawo! Brawo, kurwa, dostałem go już 3 razy na tym koncie, nie? To jest niemożliwe. No. Jeszcze jest gówno warty. No dobra, no 120 tysięcy, no ale... Ta gra to jest porażka.